Dzień dobry, drogie panie, dzień dobry, drodzy panowie. Dzisiaj o seksie. Dlaczego seks jest taki fajny? No, po pierwsze, bo jest fajny. Po drugie, bo seks generuje całą masę zdarzeń w naszej głowie. Zresztą mówi się, że seks rodzi się i umiera w głowie. W głowie po seksie wydziela się cała masa różnego rodzaju neuroprzekaźników. Wydziela się oksytocyna, wydzielają się endorfiny. To są wszystko hormony szczęścia. Kiedyś zrobiono takie badanie i wykonano badanie mózgu w trakcie orgazmu. No, byli tacy wariaci, którzy takie rzeczy robili. I okazało się, że w mózgu się zapalają dokładnie te same obszary, które zapalają się po kokainie. Także wiadomo, że po dobrym seksie jesteśmy, przepraszam za wyrażenie, na haju. Seks poza tym to doskonałe ćwiczenie fizyczne. To udowodniono, że seks, intensywny seks to wysiłek nawet porównywalny z biegiem na ponad kilometr. Częsty seks, czemu nie, forma ćwiczeń fizycznych. Amerykanie zrobili bardzo ciekawe badanie, które pokazuje, że seks przynajmniej raz w tygodniu zmniejsza ryzyko raka prostaty u facetów. Seks, ćwiczenia przy seksie mięśni dna miednicy jak najbardziej są w grupie ćwiczeń Kegla, czyli zmniejszamy ryzyko nietrzymania moczu.